No i jest. Najnowsza, mocniejsza i bardziej dopracowana wersja przenośnego projektora, który całkiem niedawno miałem okazję testować. KIANO Vision 2 to bezpośredni następca modelu Vision i muszę przyznać, że sporo się tutaj zmieniło, oczywiście na plus. Vision 2 idealnie wpisuje się w mobilny styl życia. Jest mały, lekki, spakowany w poręczny futerał, gotowy, aby zabrać go gdziekolwiek. W zestawie dostajemy projektor, pilot, dwa kable do zasilania projektora oraz baterii, nakładkę na obiektyw i, co istotne, zewnętrzną baterię o pojemności aż 7,5 tysiąca mAh. To ponad 3 razy więcej niż w poprzednim modelu. Dzięki niej możemy cieszyć się mobilnym seansem filmowym nawet przez 2,5 godziny bez konieczności podłączania ładowarki. Po prostu klikasz, magnetycznie przypinasz i gotowe. Bez kabli, bez stresu. Sam projektor wygląda bardzo solidnie. Ma on praktyczną, obrotową konstrukcję 180 stopni, co oznacza, że obraz możesz rzucić praktycznie na każdą ścianę czy sufit, nawet w środku małego pomieszczenia, gdzie miejsca nie ma zbyt wiele. Ustawienie ostrości odbywa się ręcznie, więc zawsze macie pełną kontrolę nad wyświetlanym obrazem, niezależnie od dystansu oraz powierzchni. Największa różnica w stosunku do poprzedniego modelu? Zdecydowanie jakość obrazu. Vision 2 wyświetla obraz w rozdzielczości Full HD, a jego jasność to teraz 270 ANSI lumenów, czyli prawie dwa razy więcej niż w poprzedniku. A może marzy Ci się projekcja obrazu do 150 cali? Żaden problem. Ten projektor działa super nawet w lekko oświetlonym wnętrzu. Do tego dochodzi automatyczna i ręczna korekcja trapezu, które sprawiają, że nie musisz już bawić się w inżyniera. Dlaczego? Obraz sam się ustawia. Ale to nie koniec. Vision 2 ma funkcję projekcji gwiazd oraz podświetlenia ambient i powiem szczerze, że to naprawdę robi klimat. Wieczorne seanse przy ciepłym świetle pod rozgwieżdżonym sufitem, nawet jeśli jesteście w środku lasu, to coś, co naprawdę trudno opisać. Tworzysz własne planetarium. Idealne na chill, bajkę dla dziecka czy romantyczny wieczór przy winie. Pełna lista kolorów ambient to niebieski, zielony, żółty, pomarańczowy, czerwony, fioletowy i turkusowy. Kolory płynnie oddzielają się od otoczenia, oczy mniej się męczą. Można powiedzieć, że to nie tylko projektor, ale też nastrojowa lampka. Jeśli chodzi o dźwięk, progres jest odczuwalny. Dwa wbudowane głośniki o mocy 3 W każdy daje całkiem przyjemne brzmienie. Oczywiście, jeśli chcesz czegoś więcej, możesz podłączyć swoje ulubione słuchawki albo głośniki przez Bluetooth. Jaki system znajdziecie na pokładzie, możecie zapytać? Otóż Android 12, czyli macie tak, Netflixa, YouTube'a, Prime Video i wszystkie inne popularne aplikacje. Co ważne, możecie też streamować z telefonu za pomocą AirPlay, Miracast, DLNA. Wszystko to działa błyskawicznie. Wystarczy jedno kliknięcie, żadnych kabli, żadnych przejściówek. I jeszcze coś. Lampa LED w tym projektorze ma żywotność aż 30 tysięcy godzin. Czyli to tak, jakbyście chcieli codziennie oglądać jakiś film dwugodzinny przez 41 lat. Słuchajcie, to brzmi jak naprawdę niezły plan. KIANO Vision 2 to sprzęt mobilny z prawdziwego zdarzenia. To nie tylko projektor, to można powiedzieć twoje kino, twój klimat, twój świat, gdziekolwiek byś nie był. Jeśli więc lubisz podróże, cenisz mobilność, a może po prostu chcesz zrobić w pokoju małą salę kinową, Ten sprzęt jest idealny dla Ciebie. KIANO Vision 2 znajdziesz w sklepach Media Expert oraz na mediaexpert.pl.